Panie, żeby te koła nie spadły.
Dawaj. Dobra.
Nie, bo na głowę, <laughs> pan żartowałem, panie.
Hop.
O kurde!
Dawaj. O!
<laughs> Co pan się, co pan się śmiejesz?
Ja tu zapnę.
Panie, lepiej nikogo nie zapinaj tam.
E, ty kur...
Bo pan już za stary chyba, co?
Gównie. Ja jeszcze jurny. Jurny trochę.
<laughs> To dobrze, chyba.
Halina, Halina nie narzeka. Wie pan, nie?
No nie, no nie wiem, no. Ja pana pierwszy raz na oczy widzę, a sam się mnie pan pytasz. Czy ja wiem.
Oj, panie, powiem panu tak. Pan mnie jeszcze zapamięta.
Wiem, ale nie wie co, także jak przyjedzie to... O kurde. O kurde! <laughs> Dziadzia! O kurde. Idę zobaczyć, czy wszystko okej. Panie, wszystko okej? O kurde.
Prze...
Panie, co pan? Kto tam się śmieje? Ktoś leży czy co?
Panie, przyparkuj to.